przygotowania miejskiego planu adaptacji, który będzie w sobie zawierał ten plan zazieleniania. Zostało to tak skonstruowane, żeby, żeby, dać mu, żeby ten obowiązek dotyczył szeroko rozumianej adaptacji do zmian klimatu, w tym planu zazieleniania miasta. Także taka propozycja została, zostanie przedłożona do konsultacji. Jeszcze później opowiem o mechanizmie finansowania tych planów na, na kolejnym, na kolejnym slajdzie. Dokonaliśmy również analizy wskaźników, to znaczy zaprosiliśmy wybrane, znaczy zaprosiliśmy miasta do składania, do zgłaszania się do naszej inicjatywy. W tym roku zgłosiło się dziewięćdziesiąt miast, zakończyliśmy już analizę. Wydaje mi się, że Suwałki zgłosiły się w tym roku do, do naszej inicjatywy. Ta analiza wskaźników polegała na tym, że w pięciu kategoriach, o których wspomniałem, analizowaliśmy trzy różne wskaźniki, czyli łącznie było tych, tych wskaźników niemało, więc ta ocena mogła być bardziej obiektywna. Dla miast, które uzyskają jeden z najwyższych, najlepszych wskaźników w poszczególnej kategorii, będziemy chcieli ufundować specjalne doradztwo strategiczne realizowane przez sieć instytutów badawczych Ministra Klimatu i Środowiska, to znaczy przez Instytut Ochrony Środowiska, przez Instytut Ekologizacji Terenów Uprzemysłowionych, przez I P L, ale również przez Narodowe Centrum Badań Jądrowych, które zajmuje się tą energetyką. Chcemy, żeby to doradztwo ruszyło już w tym roku i żeby to doradztwo strategiczne było dokumentem o charakterze strategicznym, które będzie w sobie zawierało pewną mapę drogową i listę projektów kluczowych, indykatywnych, które mogłyby być w jakiś bardziej uprzywilejowany sposób, czy też w pierwszej kolejności sfinansowane w nowej perspektywie finansowej. Także czekamy jeszcze na rozstrzygnięcie. Mam nadzieję, że to ogłoszenie wyników tej analizy nastąpi, nastąpi we wrześniu lub w październiku, tak żebyśmy mogli w tym roku jeszcze rozpocząć realizację tego doradztwa strategicznego, które jest bardzo złożone, skomplikowane i bardziej jakby złożone nawet niż te miejskie plany adaptacji, ponieważ dotyczy szerszego spektrum tematów niż tylko, niż tylko adaptacja. O finansowaniu już powiedziałem, współpraca z miastami. Będziemy chcieli również zaprosić miasta do jeszcze większej dyskusji i, i rozmowy na temat przyszłości czy wyzwań, które stoją przed miastami, z którymi się miasta borykają. Będziemy chcieli również organizować w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery serię specjalistycznych szkoleń dla, dla miast. Tak wyliczyliśmy, że dla, jeżeli zgłosi się każde miasto, to będzie mogło wziąć trzy razy udział w, w ciągu tych trzech lat w tych specjalistycznych szkoleniach. One będą dotyczyły różnego, różnego spektrum tematów, ale oczywiście nawiązywały do zielono-niebieskiej infrastruktury czy adaptacji do zmian klimatu i będą miały charakter bardzo praktyczny. To znaczy będą dotyczyły, jak na przykład samodzielnie opracować miejski plan adaptacji, jak Jak skorzystać z ogólnodostępnych danych statystycznych, żeby móc zbudować politykę miasta. W jaki sposób przygotowywać opisy przedmiotów zamówienia na różnego rodzaju inwestycje, tak żeby były one jak najbardziej, jak najbardziej pełne, czy odpowiadały na te wyzwania, a czasami dobrze wiemy, że ciężko jest, po prostu idziemy pewnym standardem w realizacji niektórych zamówień. Także będziemy to chcieli, mamy zaplanowane do realizacji te, te szkolenia w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery, także zachęcam Państwa do, do śledzenia naszych głównie mediów społecznościowych, jednak ministerstwo też się przeniosło na Facebooka i Twittera. I tam będziemy zamieszczać w odpowiednim czasie wszystkie komunikaty. Natomiast niebawem ruszy też również strona Miasto z Klimatem na domenie gov kropka p l, gdzie będą zamieszczane wszystkie bieżące, bieżące informacje. Finansowanie. Chyba najważniejsze dla Państwa, nie dlatego, że każdy chciałby mieć dużo pieniędzy, no ale jednak te pomysły, nawet dobre, muszą mieć, być w jakiś sposób sfinansowane. O Feniksie powiedziała troszeczkę pani dyrektor, jest oczywiście jeszcze dużo niedomówień w takim znaczeniu, że nie mamy jakiejś konkretnej konkluzji, więc musimy poczekać na pewne rozstrzygnięcie, na, na, na szczegółową również demarkację pomiędzy, pomiędzy regionalnymi, regionalnymi programami. Natomiast bez wątpienia bardzo jasno chcę podkreślić, że adaptacja do zmian klimatu jest bardzo silnie obecna w Feniksie i po raz pierwszy kwestia adaptacji, a również alokacja środków na, na te działania będzie bardzo wysoka. Natomiast do dyskusji jeszcze, w jaki sposób pójdzie demarkacja, w jaki, w, w jaki sposób zostanie dokonany podział właśnie tych, tych zadań pomiędzy programy krajowe a programy regionalne. Natomiast jeżeli chodzi o K P O, LIFE i programy priorytetowe N F O S I, to może zacznę od programów priorytetowych N F O S I. Ich też jest sporo. To finansowanie też spotyka się z bardzo dużym zainteresowaniem. Już nie mówiąc o programie Moja Woda, która, który jakby jest kolejna edycja i też, też ta alokacja bardzo szybko, bardzo szybko została wyczerpana. Natomiast co do zasady, w najbliższych latach programy priorytetowe Narodowego Funduszu będą jedynie uzupełnieniem możliwości finansowania inwestycji z innych źródeł. To znaczy tam, gdzie ktoś nie dostanie lub nie będzie mógł sięgnąć po środki z Feniksa, z R P O, z LIFE-u czy z, z tych innych źródeł, to wtedy otworzy się możliwość finansowania z Narodowego Funduszu, no chyba że dotyczy to oczywiście tego programu Czystego Powietrza i innych rzeczy, które, które, które będą. Także to w jeszcze większym, w jeszcze większym stopniu ta, ta demarkacja zostanie zarysowana. Jeżeli chodzi o K P O, Jest w K P O możliwość, będzie finansowania inwestycji na rzecz kompleksowej zielonej transformacji miast. Alokacja została już przez Komisję Europejską potwierdzona, jest na poziomie dwa i osiem miliarda euro. Jest to bardzo duża koperta, jeżeli chodzi o tego typu projekty. Natomiast minusem, który zostaliśmy jakby zaskoczeni, bo jakby to jest decyzja, decyzja Komisji, projekty finansowane z K P O będą finansowane w instrumencie zwrotnym. Więc powstanie pytanie, w jaki sposób, czy jaka będzie skala zainteresowania samorządów realizowaniem tych instrumentów, czy tych działań poprzez instrumenty zwrotne. Dokonałem tutaj specjalnie tego podziału w nawiasie, dlatego że dwa miliardy mają iść na typowe projekty zielone, natomiast niecały miliard ma iść na tak zwaną cyfryzację zieleni. To znaczy te wszystkie rzeczy, o których mówiły tutaj wcześniej panie, czy nawet pan profesor, gdzie brakuje danych, brakuje możliwości zmierzenia, zbadania, zmonitorowania, yy, brakuje też dostępu do informacji, te yy, będzie specjalna jakby podkategoria na tego typu projekty, które będą mogły być w ten sposób finansowane. Także koledzy z Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej mówiły, że w ramach tego zero i osiem będzie można finansować na przykład w mieście w zakresie transportu zieloną falę, tak żeby właśnie, że te, te projekty infrastrukturalne będą się również w tą kopertę wpisywać. Jeżeli chodzi o LIFE, a jeszcze szybciutko powiem, K P O jest w całości realizowane przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Jeszcze do końca nie jest wiadomo, jak poszczególne projekty czy typy projektów będą przez poszczególne komórki realizowane, ale co do zasady zarządcą tego projektu jest również Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Jeżeli chodzi o projekt LIFE, tu jest, który jest również bardzo ważny, jeżeli chodzi o zagadnienia bioróżnorodności i również adaptacji do zmian klimatu, jest realizowany przez, przez N F O S I. Jeżeli chodzi, mamy dwa obszary, środowisko i klimat, natomiast w tym obszarze klimat jest podprogram łagodzenie zmian klimatu i przystosowanie się, się do niej, też z solidną, solidną alokacją do wykorzystania. Jeżeli chodzi o konkretne, konkretne działania, to, to postarałem się je tutaj Państwu wypisać. Zachęcam Państwa do śledzenia wszystkich informacji na stronie N F O S I A. N F O S I uruchomił bardzo, moim zdaniem, solidną taką platformę do informowania, wspierania, podpowiadania i konsultowania wszystkich projektów, które mogłyby być finansowane z LIFE-u.
Też zdaję sobie z tego sprawę, że wiele samorządów jest przyzwyczajonych do, do realizacji projektów z tych tak zwanych tradycyjnego POISia i LIFE ma zupełnie inną metodykę, zupełnie in, jest innym, innym programem, ale wydaje się, że jest to projekt, program, który jest dedykowany bardzo silnie właśnie, właśnie tym zagadnieniom i warto, warto przynajmniej się z nim zapoznać i spróbować sprawdzić, czy projekty, które są u Państwa przewidziane do realizacji, mogłyby być właśnie sfinansowane z LIFE. Przykłady takich projektów, które zostały już zrealizowane z LIFE-u, to są oczywiście tutaj duże, duże miasta. Tych projektów jest sporo, też te informacje znajdą Państwo na stronie, na stronie N P O S I A. Wdrożenie strategii adaptacji do zmian klimatu, wykorzystanie zielonej infrastruktury, to jest projekt zrealizowany też z dosyć silną, silną alokacją. Tu jest projekt holenderski, który również bardzo silnie akcentuje wyzwania czy, czy potrzeby dotyczące miast w zakresie adaptacji do zmian klimatu w znaczeniu zwiększania retencji czy też zwiększania potencjału przestrzeni miasta, jeżeli chodzi o zieleń i o te negatywne skutki zmian, zmian klimatu. Tu jest kolejny projekt, który dotyczy jakby zazielenienia całego obszaru w mieście i minimalizacji właśnie wyspom, wyspom ciepła. Zapomniałem Państwu powiedzieć przy Feniksie, a obiecałem, że wrócę do tego, mówiąc o projekcie ustawy, który jest przygotowywany. Feniks ma, można powiedzieć, na sztywno będzie miał wpisane możliwość sfinansowania tych miejskich planów adaptacji do sfinansowania przez miasta, czyli miasta będą miały możliwość sfinansowania miejskich planów adaptacji właśnie z Feniksa. Powstaje jeszcze pytanie, które miasta pójdą kopertą krajową, które pójdą regionalną, ale z całą pewnością będzie możliwość sfinansowania opracowania dokumentu strategicznego dotyczącego adaptacji do zmian klimatu w Feniksie. Chciałem Państwu jeszcze powiedzieć o bardzo ważnej inicjatywie, która jest realizowana przez kolegów z Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej, Partnerstwa, Partnerska Inicjatywa Miast. Jest to inicjatywa, która jest realizowana z partnerami, z ekspertami z Banku Światowego. Jest to inicjatywa bardziej doradcza, wspierająca, szkoląca, polegająca na wymianie informacji, na, na organizowaniu różnego rodzaju wizyt studyjnych, ale na bardzo wysokim poziomie też merytorycznym, więc zachęcam Państwa do, do śledzenia informacji na stronie Ministerstwa Funduszy w zakresie właśnie tego P I M u, ponieważ wydaje się warto włączyć miasto do, do, tej, do, tej, do tego partnerstwa, spróbować zasięgnąć opinii czy wymienić się doświadczeniami, nawet pomysłami, co moglibyśmy zrobić w naszym, w naszym mieście.
Nie wiem, czy mam jeszcze czas. Kończymy. Dobrze, to bardzo krótko. Chciałbym jeszcze tylko Państwu pokazać kilka, kilka slajdów dotyczących badań świadomości ekologicznej mieszkańców Polski. Polski. Realizujemy te badania cyklicznie od, od kilku lat. W tym w ubiegłym roku zrealizowaliśmy takie badanie na próbie ogólnopolskiej, które dotyczyło między innymi zieleni i terenów zieleni w mieście. Jakie trzy, tutaj się ikonki troszeczkę widzę, z, zmieniły. Jakie trzy obiekty uważa Pan za najważniejsze w sąsiedztwie miejsca zamieszkania? Parki, szkoła, opieka medyczna. Są to trzy najważniejsze, najważniejsze punkty, które w opinii mieszkańców na próbie reprezentatywnej są, są, dla niego, są dla nich najważniejsze. Tu jest już zeskalowanie, ale nie będę, nie będę o tym mówił. Jakie ważne jest dla Pana zdaniem posiadanie terenów zielonych w okolicy zamieszkania? Tu wyniki też mówią same za siebie. Ludzie dostrzegają te walory i potrzebę posiadania terenów zielonych w swojej, w swojej okolicy. To jest dla nich naprawdę ważne. Ile według Pana jest terenów zielonych w Pana okolicy? I siedemdziesiąt dwa procent respondentów uważa, że w ich sąsiedztwie jest dużo terenów zielonych. I muszę Państwu powiedzieć, że trochę się zdziwiliśmy na, na te wyniki, bo byliśmy przekonani, że wszyscy będą, nie no w ogóle już mało, brakuje, yy, nie ma w ogóle nic. Yy. I zaczęliśmy analizować te, te wyniki, również sięgając do innych źródeł i bardzo yy, z tej, z tej naszej analizy takiej wewnętrznej wyszło, że tak, co do zasady w dokumentach wszystkich międzynarodowych mówimy o tym, że w mieście jest za mało zieleni, terenów zielonych i tak dalej. Natomiast, tak jak mówiłem na początku, te dokumenty bardzo często opierają się tylko na próbie badawczej miast dużych w Europie czy też w innych, w innych częściach świata. I to nie do końca musi odpowiadać wyzwaniom polskich miast, małych miast, gdzie ta dostępność do terenu zielonego, niekoniecznie dobrej jakości, ale terenu zielonego jest. Więc to jest bardzo ważne, żeby mieć na, na uwadze przy realizacji różnego rodzaju projektów, że żeby nie dać, nie dać się wpuścić w taką pułapkę myślenia, że czegoś zupełnie nie ma, że czasami po prostu trzeba zawalczyć o to, co jest, nie rozbudowując już, już czegoś innego. Sami Państwo wiecie, że we wszystkich publikacjach i materiałach teraz bardzo często podbija się takie idee współczesnego miasta, piętnastominutowego, dwudziestominutowego sąsiedztwa, zasada trzy, trzydzieści, trzysta. Są to wszystkie koncepcje, które nawiązują do, do, do zwiększenia, do dostępności pewnych, pewnych dóbr, ale co do zasady w wielu przypadkach w Polsce wpisuje, w tych mniejszych miastach wpisujemy się w te, w te idee, tylko po prostu jest kwestia podniesienia jakości czy standardu tych, tych wyzwań. Yy, to już jeszcze jedną rzecz chciałem Państwu pokazać na końcu i już obiecuję, że, że, że skończę. Yy, proszę wymienić trzy podstawowe funkcje, które Pana zdaniem powinien spełniać teren zielony w okolicy zamieszkania. I proszę zerknąć, jakie są trzy pierwsze odpowiedzi, a jakie są trzy odpowiedzi zaznaczone na czerwono.
I z tego też bardzo łatwo wynika, że mieszkaniec bardzo często identyfikuje teren zielony jednak z rekreacją, że nie jest świadomy tych usług ekosystemowych, o których mówiła pani doktor, że one w ogóle są świadczone, że, że ta wartość tego terenu zielonego jest zupełnie inna niż tylko plac zabaw, ścieżka rowerowa, czy, czy po prostu takie rekreacyjne spędzanie czasu. Być może warto też jest informować mieszkańców we wszystkich działaniach edukacyjnych i komunikacyjnych, że te tereny zielone nie tylko mają służyć rekreacji, ale stanowią istotny punkt dla tej bioróżnorodności, zielonej infrastruktury i zarabiają na miasto. Oczywiście nie są to pieniądze wymierne i nikt, y, miasto nie podejrzewa, że nie dostałoby kredytu na jakąś inwestycję, zastawiając y, te zyski, które generuje, generują, generuje, generują drzewa. Natomiast musimy się też przestawić w sposobie myślenia o, o opłacalności. Opłacalność projektu to nie dotyczy tylko tego, że on się zwróci w postaci wymiernej, ale właśnie w tym kontekście, o którym mówiła pani doktor, ta opłacalność jest zupełnie poza takim naszym pierwszym sposobem myślenia. To jest bardzo, bardzo ważne. Na koniec y, chciałbym jeszcze powiedzieć, że wszystkie działania, które, które są realizowane w zakresie zielono-niebieskiej infrastruktury, niektórzy mówią błękitno-zielonej, jest spór, y, jak należy to nazywać. Poza tym całym ekosystemowym wsparciem podnoszą też jakość, jakość życia mieszkańców, jakość życia w mieście. Są opłacalne, w niektórych przypadkach są konieczne do podjęcia, ale też y, trzeba mieć na uwadze, że te działania muszą być adekwatne do miasta. Nie wolno tego robić, o czym wspomina pani profesor, przebijać kalek, że jeżeli jakiś projekt był świetny we Wrocławiu, czy w Poznaniu, czy w Gdańsku, nie, on, on niekoniecznie musi być potrzebny i możliwy do zrealizowania w moim mieście, bo zupełnie nie odpowiada na te same wyzwania. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę panią Joannę Sarosik, dyrektor Departamentu Rozwoju Regionalnego, o podsumowanie i zakończenie dzisiejszej konferencji.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że te cztery godziny to były bardzo efektywnie wykorzystane, wykorzystany czas, że wniosło to pewnego rodzaju poznanie w nasze życie. Tak jak wspomniałam w czasie swojej prezentacji, dzisiejsza konferencja jest pewnie pierwszą z cyklu, bo będziemy się spotykać, myślę, że częściej, być może raz do roku w tej tematyce.
Ze swojej strony i z, w imieniu pana marszałka Artura Kosickiego bardzo dziękuję Państwu prelegentom, że zechcieli przyjechać. Tak wiemy, że teraz jest czas pandemii, więc o to zawsze jest trudno. Z tego, z tego tytułu bardzo dziękuję, że, że przyjechali Państwo i byli tutaj z nami na miejscu. Pani Eli Gajewskiej, która cały czas nas obserwuje, dziękuję za to, że też uczestniczyła w dzisiejszym spotkaniu. Wszystkie materiały, czyli te prezentacje, które były wyświetlane, do wszystkich tych osób, które potwierdziły swój udział, zostaną odesłane mailem. Więc jeśli ktoś nie zdążył zrobić zdjęcia, to zobaczy już od, e, całą prezentację. E, natomiast relacja z dzisiejszej konferencji i też materiały będą dostępne na naszej stronie w w w kropka strategia kropka wrota Podlasia. Bardzo dziękuję za to, że Państwo uczestniczyliście w dzisiejszym spotkaniu. Dziękuję.
Jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zapraszam na lunch we foyer na parterze. Jak również proszę te osoby, które są chętne do zwiedzania dachu opery, o formowanie się w grupy i taka możliwość również jest i bardzo serdecznie zapraszamy. Nasi strażacy będą doskonałymi przewodnikami. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.